Nie jest chyba żadną tajemnicą, że jestem fanem pierwszego Kvelertak. Ten album uderzył już dokładnie 10 lat temu, tak, 10 lat temu w miejsce, które było takie, wiecie, w moim sercu po prostu do wypełnienia, takim miksem, taką mieszanką z jednej strony rozpędzonego rock'n'rolla, z drugiej strony norweskiego black metalu, z trzeciej prostego, ale kłującego tam, gdzie trzeba, punka. No i trafił też na podatny grunt, jeśli chodzi o rynek muzyczny. Praktycznie z dnia na dzień stali się sporą gwiazdą, koncertowali, dalej koncertują z Gojirą, z Mastodonem, z Metallicą, więc jest to już spory kaliber. I właśnie ta mieszanka jakoś tak, wiecie, poukładała mi pewne zwoje w mózgu, tak sprawiła, że wszystko wskoczyło na swoje miejsce i trochę przedefiniowało mój gust na następne 10 lat. Dokładnie tak jak, a może o tym kiedy indziej, jaki album na następne dziesięciolecie. Okay. Tam wszystko, jeśli chodzi o Kvelertak, Kvelertak, było na swoim miejscu. Brzmienie, muzyka, to jak to się łączyło, grafika. Tam, gdzie trzeba. Jednak nie na Kvelertak, Kvelertak świat się kończy. 3 lata później wyszedł Meir, już nie tak wymuskany, nie tak doskonały, a wymuskany, a jednocześnie tak surowy i bestialski jak Kvelertak. Bardziej rock'n'rollowy, bardziej anthems, nie, hymny do skandowania, o ile jesteście w stanie udźwignąć ten trudny do zrozumienia norweski w tekstach. Była w tym spora dawka energii, takiej żywej. Wciąż to był bardzo taki nabuzowany album. No i potem kolejnych kilka lat minęło, wyszedł Nattesferd i wszystko się po prostu rozpadło. Zmienił się producent, już Kurt Ballou przy tym nie pracował. Zespół nagrał ten album na żywo, potem tylko wokale dograł. No nie brzmiało to aż tak dobrze. Mimo tego, że było bardziej, nie wiem, organiczne, to jednak produkcja Kurta Ballou robi swoje. Okładka też nieco sprowadziła ich kilka klas niżej do jakiegoś hard rockowego zespołu. No i gdzieś to po prostu straciło ten swój urok. Jednak przyszedł rok 2020, 10 lat od Kvelertak i znowu Kurt Ballou produkuje ten album. Mamy nowego wokalistę, nowego perkusistę. Okładka może nie przez Johna Dyera Baizley'ego, ale nawiązująca do jego twórczości. Chyba nie jest jego, tak mi się wydaje. Sprawdźmy, jak jest z tym albumem. Jak to mówi pewien krajan Kvelertak, przekonajmy się.
Ale idąc od początku, bo od początku jest solidnie. Dostajemy Rogaland, Rogaland. Tak nastawia nas wręcz jak Openbaring z Meir. Jest podobny wstęp, powoli narastający, potem wchodzimy w ten rock'n'roll, jest to buzowanie i zaraz potem przychodzi pierwsze nieoczekiwane, niespodziewane, bo pierwszy utwór w języku angielskim, w całości w języku angielskim. Z nie byle kim, bo z gościnnym udziałem Troya Sandersa z Mastodon. I jest całkiem przyzwoicie. Mógłby się ten utwór znaleźć chociażby na Meir. Jest fajnie. Tak samo jak w przypadku Discord, drugiego utworu po angielsku na tym albumie, w tym przypadku z Nate'em Newtonem z Converge. I obaj ci panowie w tych dwóch utworach sprawdzają się naprawdę świetnie.
Hands off the wheel, just close your eyes. Now it's all or nothing, no compromise.
Ale przejdźmy do wokali Kvelertak, do wokalisty, no bo tam reszta zespołów też w chórkach śpiewa. Jest Ivar, który zastąpił Erlenda na stanowisku wokalisty i odnalazł się na nim całkiem nieźle. Ma rock'n'rollową manierę, która świetnie pasuje do materiału, który dostajemy, bardziej rock'n'rollowego, bardziej w duchu Meir. Radzi sobie świetnie zarówno z tymi krzyczanymi, jak i z tymi śpiewanymi partiami, odnajduje się w tym nieźle. Ale nieźle to w tym przypadku za mało. Sorry. Mógł być bardziej nieprzewidywalny, bardziej taki, wiecie, bestialski, taki nie spodziewacie się tego, albo wiecie, spodziewacie się, ale dlatego, że jest tak. Dobra, ale żeby już nie było tylko na Ivara, nowy perkusista też mi nie do końca tam siedzi. Sprawdza się super. Od punktu do punktu jest ok, ale też brakuje mi takich, chociażby jak poprzedni perkusista Kvelertak wypełniał przestrzeń przejściami, nie zawsze gęstymi, czasami jak Otryt Dei Sfoke na ostatnim utworze pierwszego albumu, to wejście na początku bardzo minimalistyczne, ale jak robiące robotę. Tutaj tego nie ma. To mi tego strasznie brakuje, bo uwielbiałem naprawdę pracę perkusisty tutaj. No i tak jakbym go słyszał, w sensie pierwszego perkusistę Kvelertak, ale nie do końca jakby mu się chciało. Trochę przykro. A wracając znowu do wokali, żeby się przyczepić, nie mamy do czynienia z taką bestią, jaką był Erlend. Nie mamy do czynienia z takim zakapiorem bez koszulki, który wyskakuje na scenę. Taki nieokrzesany. Mam wrażenie, że oglądam gościa, który jest po prostu rock'n'rollowym wokalistą. Świetnym.
Ale znowu, dobry lub bardzo dobry to trochę za mało w kontekście tego zespołu. Przynajmniej ja mam dużo większe oczekiwania. Mam wrażenie, że cały zespół trzyma się w jakichś ryzach miejscami. Że boi się puścić i pozwolić sobie na dorzucenie czegoś więcej. Dzieje się dużo, ale są miejsca, gdzie po prostu brakuje mi, żeby na przykład wszedł black metal. Brakuje mi, żeby dorzucić do pieca, bo jest tak, jakbym jechał w stronę księżyca na jakimś motocyklu, dookoła mnie ciemne norweskie lasy, tylko że no, jest super, ale no sorry, na pierwszym albumie też byłem na tym motocyklu, też jechałem w stronę księżyca, ale przy okazji wywijałem dookoła pałą, która była owinięta drutem kolczastym, bo musiałem się odganiać przed jakimiś rozwścieczonymi norweskimi wilkołakami, którzy z tego lasu po prostu na mnie dybią. Tutaj tego zagrożenia przez większość czasu niestety nie czuję. Przez większość albumu jedziemy na tym rock'n'rollowym wózku, ale chociażby są takie utwory jak Necrosoft, który odbija w ten black metal. Ma taką strukturę jak większość moich ulubionych utworów Kvelertak. Zaczynamy rock'n'rollowo z takim punkowym vibe'em, pędzimy, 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 po czym jak nam się wydaje, że tak będzie, no to nagle przyspieszamy, dostajemy w ryło black metalem, jest po czym nagle rozbijamy się o melodię. Jest też więcej momentów, które zaskakują. Mniej więcej w połowie albumu Fanden da Tette Hull, które ni z tego, ni z owego w samym środku utworu dowala nam thrash metalowy riff. Jest to zaskakujące. Za pierwszym razem, za drugim razem, a za trzecim nagle orientujemy się, że nie w jedną, ni w drugą, skąd to się tutaj wzięło, trochę nie pasuje. Chcieli pokazać, że potrafią. Potrafią, oczywiście, ale czy to tutaj siedzi? Tak se, powiedziałbym. Cały utwór jest w ogóle strasznie przeciągnięty. 7 minut, czas kiedy jest tak jakby złożony z kilku części, które ogrywane podobnym motywem trochę się do siebie nie mają. To thrash metal, potem taki na koniec wjeżdża New Wave of British Heavy Metal. No i fajnie, panowie, że potraficie to grać. Naprawdę wam to wychodzi. Ale jakby to tak trochę nie siedzi ze sobą. Trochę tak to nie przechodzi. Nie ma tego miksu, nie dzieje się to, nie czuje się tej płynności, tylko jest takie trochę wyrzucenie z tego procesu. Właśnie od połowy albumu, tam może od tej drugiej połowy powiedzmy, zaczynają się moje już problemy z tym albumem, bo pierwszą połowę słucham się naprawdę przyjemnie, jeśli się skupię na tym rock'n'rollowym vibe'ie i punkowym. Podczas gdy drugi razem z tym właśnie utworem, który przed chwilą wspomniałem, Fanden Nattete Hull, albo z następnym Tevling, który próbuje być z jednej strony balladą, ale nie do końca mu to wychodzi, jest trochę jak jakiś 80sowy szlagier na hardrockowym dopale. I po tych dwóch utworach robię się tak cholernie poirytowany. Czemu to tutaj?
A komu to potrzebne?
Po co?
A dlaczego?
Nå skal vi pirka i et eldgammelt sår. En sekresjon ifra forgangne år.
Ale narzekam i narzekam, ale to nie jest tak, że Splid nie lubię. Ujmijmy to tak. Jakbym nie miał oczekiwań tak wysokich, jakbym nie wiedział, na co ich stać, jakby to był pierwszy album, który usłyszałem, byłbym mega zajawionym fanem. Ale podczas kiedy wiem, jakie ten zespół ma umiejętności, co potrafi z siebie wykrzesać i jak kreatywny potrafi być w tej muzyce, no to mi się robi przykro, bo miejscami jest przyjemnie. Tylko że przyjemnie to trochę za mało. Gitary, bas stoją na świetnym poziomie. Te solówki, te zagrania. Jestem ogromnym fanem gitarzystów Kvelertak. I to, jak potrafią łączyć rock and roll z punkiem, przechodzić do rozwleczonych melodii, od takich krótkich, ciętych partii. I tutaj to fajnie gra, ale zabrakło iskry. Zabrakło iskry na wokalach, zabrakło iskry w perkusji, zabrakło jakiegoś zebrania tego, zmiksowania tego w fajny sposób na niektórych utworach. Za bardzo miejscami jest ten album rozciągnięty jak na zawartość taką, którą dostajemy. Trochę to jest taki przemiał z tego, co mieliśmy na pierwszym albumie, ale trochę uśredniony, trochę rozwodniony, trochę taki dla słuchacza, dla którego Kvelertak Kvelertak może być za dużo, za bardzo, za mocno. Pewnie nie będę wracał do tego albumu tak często, jakbym chciał. Pewnie nie będę wracał do tego albumu w całości. Pewnie będę wracał od czasu do czasu do utworów, chociaż nie wiem przez jak długo. Podczas kiedy do debiutu, do Meir wracam wciąż i wciąż mam takie poczucie takiego nabuzowania, takiego tak, to jest to. Przez 10 lat słuchając tego albumu wciąż mam coś takiego. A tutaj już się czuję zmęczony.
To chyba nie tak powinno wyglądać. Ale może Wy macie inne zdanie na ten temat. Może Wam Splid się podobał. Może nie. Dajcie znać w komentarzach i widzimy się już niedługo na tym pięknym tle. Cześć!